Wszyscy doskonale wiemy, w jakiej sytuacji obecnie się znajdujemy. Kryzys dotyka coraz więcej gałęzi gospodarki, przez co wielu ludzi, firm i branż znalazło się w bardzo trudnym położeniu. Najkrócej mówiąc, świat wstrzymał oddech. Ale są zawody, branże, instytucje i firmy, które nie mogą pozwolić sobie na przestój i przeczekanie tej nadzwyczajnej sytuacji. Co więcej, muszą wejść na jeszcze większe obroty, po to, by minimalizować straty własne, ale przede wszystkim gospodarcze i ekonomiczne całego kraju. Jedną z nich jest branża elektroenergetyczna, do której zalicza się grupa kapitałowa P K P Energetyka. Codziennie prawie pięć tysięcy pracowników naszej firmy zapewnia pewność i ciągłość w dostawie energii na potrzeby kolejnictwa, przedsiębiorstw oraz odbiorców indywidualnych. My nie możemy przeczekać pandemii wirusa SARS-CoV dwa. Doskonale rozumiemy to, że jesteśmy firmą strategiczną, szczególnie jeśli chodzi o transport kolejowy. Jakkolwiek nie zabrzmi to patetycznie, czujemy na swoich barkach wielką odpowiedzialność, ale i dumę, że to właśnie od nas tak wiele zależy. Nie zapominajmy, że jesteśmy na służbie. Zawsze, bo nasz skład to mocny skład.